Hej, witam Was wszystkich dzisiaj bardzo cieplutko, cieplutko, gdyż w szlafroczku, jak widzicie, założyłem sobie, ponieważ no chłodno się ostatnio robi, weszła trochę bardziej jesienna pogoda już ostatnio, deszcze, pluchy i wiatry, także jest chłodniutko. Założyłem sobie zatem szlafroczek. Szlafroczek z logo NASA założyłem specjalnie, oczywiście, żeby powkurzać wszystkich płaskoziemców i denialistów księżycowych. <laughs> A tak naprawdę dostałem go po prostu kiedyś tam, więc sobie z niego korzystam. Moi drodzy, przejdźmy do konkretów. Dzisiaj odcinek troszeczkę bardziej taki luźny, czysto informacyjny. Przyznaję, nie miałem ostatnio specjalnie większej energii, większej ochoty, żeby na dzisiaj przygotować coś takiego bardziej konkretnego, ale uważam, że taki odcinek informacyjny, zawierający tam parę informacji, będzie tak czy siak tutaj przydatny, gdyż ponieważ co się dzieje, moi drodzy, tak jak tutaj jest w tytule, jedziemy na Klockon, jest to oficjalnie przyklepane. Co prawda, chyba wspominałem już o tym jakiś czas temu, ale no teraz po prostu przypominam o tym jeszcze raz, ponieważ wiem, że kilka osób pewnie tutaj ode mnie z widzów odwiedzi tę imprezę, więc przypominam, że będzie można mnie tam spotkać, będzie można zbić pionę, pogadać przez chwilę. Oj, tak, czekam, naprawdę mega, mega się jaram na Klockon, powiem Wam. Nie pamiętam, kiedy ostatnie jakieś wydarzenie aż tak strasznie mnie jarało. Czekam po prostu na tę imprezę od roku, okrągły praktycznie rok, odkąd dowiedziałem się, że ta inicjatywa istnieje, odkąd nie było mnie na pierwszej edycji, ponieważ wtedy inaczej ułożyły się nam plany, ale teraz jest to już przyklepane, będziemy oboje wraz z żoną na drugiej edycji. Ja i nie tylko ja, o tym jeszcze za chwilę. Mega, mega jaram się tą inicjatywą, ponieważ no jest to pierwsza tego typu właśnie taka większa impreza z masą ludzi, dla masy ludzi, na której jara mnie po prostu naprawdę mocno ta tematyka. Bywałem już na wszelkiego rodzaju jakichś tam konwentach, bywałem oczywiście na Pyrkonie, bywałem na Falkonie, w Lublinie, te wszystkie takie konwenty fantastyki, konwenty anime. No tylko to zawsze były takie imprezy, w których zawsze interesowało mnie po prostu jakaś tam wybiórcza cząstka, prawda? Bo ja jestem takim człowiekiem, który ma wiele zajawek, ale żadnej nie poświęca się jakby tak w 100%. No lubię fantastykę, ale też oczywiście nie wszystko z tej fantastyki lubię. Nie mam nic do mangi, anime, lubię sobie czasem coś obejrzeć, coś przeczytać z tej parafii, ale też nie jestem fanem wszystkiego, prawda? Więc no, zawsze jak byłem na takim konwencie jakiejś fantastyki czy anime, no to był ten konwent dla mnie po prostu wybiórczo interesujący. Ale teraz idziemy na imprezę klockową. Na klocki Lego to jest, jak wiecie doskonale, jedna z moich największych zajawek, dlatego tym razem wiem, że będzie mnie tam interesować absolutnie wszystko. Chcę wszystko złazić, pogadać z ludźmi i mega się jaram, naprawdę się mega ekscytuję. Uff, pewnie słychać to w moim głosie, ale no mówię, jest to po prostu impreza, na którą mega czekam i mega się cieszę, że udało się to wszystko spiąć, że sobie pojedziemy i zobaczymy, odwiedzimy ludzi. Ponieważ tak, ludzie, nie będę tam sam, moi drodzy, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że będę się tam poruszał z grupką znajomych, zarówno moich przyjaciół, naszych przyjaciół, jak i też znajomych internetowych. Na pewno Na pewno będę miał tam okazję spotkać się z kilkoma znajomymi internetowymi z Discorda patronackiego Rysia Kowalaka. Wielu spośród tych ludzi spotkam pierwszy raz w życiu i mega mnie to cieszy, ponieważ są tam bardzo fajni ludzie. No i właśnie Rysiu Kowalak. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że na 99% spotkam się tam razem z Ryśkiem. Będzie tam również nasz serdeczny znajomy Adam, Władca Smoków, Lords of Dragons. Także jeśli spotkacie nas tylko, to będziecie mieli okazję zbić pionę z wszystkimi trzema prowadzącymi podcast Rozmowy o Klockach, który obecnie ma przerwę, ale jeśli wszystko się dobrze ułoży, to być może wróci na tę jesień. Znowu sobie z Rysiem i Adamem pogadamy trochę o LEGO w ramach naszych podcastów, w ramach naszego słuchowiska. Także będzie się działo, tak myślę. No i tak jak mówię, będzie można zbić z nami wszystkie te trzy piony, także potrzebujecie trzech rąk, żeby zbić trzy piony. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, liczę gorąco na jakieś spotkanie z jakimiś widzami. Zapamiętajcie sobie po prostu tę przystojną twarz i wypatrujcie jej w tłumie, a na pewno znajdę dla każdego trochę czasu. Będzie można pogadać, zbić piątkę, powymieniać sobie jakieś tam opinie. No, postaram się każdemu napotkanemu znajomemu czy widzowi poświęcić odpowiednią ilość czasu. No i sama impreza naprawdę kroi się grubo. Już rok temu wszystko to wyglądało fajnie, z tego co widziałem po jakichś tam relacjach, ale teraz wszystko wskazuje na to, że impreza będzie jeszcze większa, będzie jeszcze więcej atrakcji. Przede wszystkim no, będzie można spotkać znane osoby z klockowej sfery, tak? Będzie można jakoś tam spotkać, pogadać sobie oczywiście z Brodatym Geekiem, będzie tam Ciocia Klocków, będą ludzie z Lego Masters, także jeśli kogoś to interesuje, no to też oczywiście będzie można sobie tam pogadać, ale co też jest bardzo fajne, co uważam za mega fajną inicjatywę, będzie też strefa tak zwanej Nowej Nadziei, czyli specjalna taka jedna większa sekcja na całym konwencie, która będzie się skupiać na promowaniu młodych twórców, takich, którzy dopiero zaczynają, wchodzenie w prezentacje jakieś na temat LEGO, no to tacy, którzy mają jakieś tam małe kanały YouTube'owe, czy małe, jeszcze nierozwinięte konta na Instagramie. Po prostu taka świeży narybek w tym świecie naszym recenzentów budowniczych i innych ludzi, którzy tam prezentują sobie coś związanego z LEGO. Szczególnie tutaj na uwagę zasługuje twórca, którego miałem okazję poznać osobiście, bardzo sympatyczny, prowadzący kanał Świat Klocków, do którego zresztą tutaj zalinkuję w opisie, bo uważam, że trzeba zawsze promować jakieś fajne, nowe, młode inicjatywy. Świat Klocków, bardzo fajny, bardzo sympatyczny kanalik, tam prowadzący, jak wspomniałem, mega sympatyczny człowiek, prowadzi kanał bardzo fajnie, tworzy rzetelne, bardzo sympatyczne, bardzo ciekawe i szczegółowe recenzje, skupiając się głównie na jakichś tam starych zestawach, ale również przewijają się tam jakieś nowsze produkty od LEGO. Także polecam sobie obczaić. Świat Klocków, mówię, będzie tutaj Link w opisie. Co jeszcze nas czeka na Klockonie? Przede wszystkim no, będzie można <laughs> oczywiście zakupić masę rzeczy, nie tylko klocków, ale też klockowych gadżetów. Będzie sklep Krecik z Marzeniami, czyli sklep online, który ma w ofercie ogromną, ogromną liczbę oldschoolowych zestawów LEGO. Krecik, sklep z marzeniami. Będzie Bricksy, będzie Bricks and Figs, będzie oczywiście moja ukochana kopalnia klocków, mój ulubiony sklep z używanymi elementami LEGO, najlepszy na całym Zagłębiu, prowadzony przez mojego serdecznego znajomego Artura. Także też gorąco, gorąco polecam odwiedzić. Ja sam pewnie też wpadnę na to stoisko i troszeczkę sobie tam zagrabię rzeczy. Co jeszcze? Będzie można pograć na pewno jakieś gierki legowe, będą panele z legowymi twórcami. Tak jak wspomniałem, masa gadżetów, jakieś kubeczki, przypinki, klocki z customowymi nadrukami, wszystko to będzie można sobie zobaczyć i obejrzeć. I nawet będzie można coś przekąsić, ponieważ z tego co wiem, w okolicy mają pojawić się food trucki, także jeśli ktoś zgłodnieje, to będzie mógł sobie coś tam jeszcze od razu przekąsić. Także no, wszystko zapowiada się na mega fajną, naprawdę dużą, rozbudowaną imprezę. I co też mnie cieszy, moi drodzy, z tego co ostatnio zauważyłem, w ogóle te imprezy legowe naprawdę się ostatnio rozwijają u nas w Polsce. No niedawno jeszcze przecież, jakiś tydzień temu, niedawno była we Wrocławiu duża impreza, fajnie się składa. To również miał być malutki event, a rozrósł się do całkiem konkretnych rozmiarów. Tam również była masa wystawców, masa jakichś tam wystaw poświęconych fanowskim modelom i nie tylko. No, oglądałem sobie kilka relacji z tego wydarzenia we Wrocławiu i naprawdę wyglądało to mega, mega fajnie. Akurat na nie nie pojechałem, no bo mam inaczej rozłożone plany, no teraz jednak bardziej się skupiłem właśnie na Klockonie, ale kto wie, nie wykluczam, że może za rok, jakby tak odpowiednio wszystko spiąć, może pojawiłbym się dla odmiany właśnie też właśnie tam we Wrocławiu i spróbował się wystawić jakoś ze swoimi modelami, bo z tego co zrozumiałem, łatwiej jest się tam takim niekomercyjnym twórcom wystawić właśnie ze swoimi rzeczami, w przeciwieństwie do Klockonu. No ja na Klockonie nie będę się wystawiał, będę sobie tylko chodził jako zwiedzający. Ale to też ma swoje plusy, bo po prostu nie będę zobowiązany doglądać cały czas jakoś swojego stanowiska, tylko będę sobie wchodził wśród tych wszystkich, prawda, osób, wśród tych wszystkich rzeczy i dzięki temu będę mógł łatwiej z Wami nawiązać jakiś kontakt. Także to też jest plus, ale wystawić się ze swoimi modelami też byłoby fajnie. Także no, to fajnie się składa, jeśli by było jeszcze znowu za rok, to no naprawdę jest serio, serio do rozważenia. Co prawda termin przyszłej edycji w przyszłym roku jest zapowiedziany na lipiec, który tak troszeczkę średnio mi odpowiada jako miesiąc, bo to jest akurat miesiąc, w którym jestem mocno zajęty zawodowo, ale kto wie, kto wie. Nie mówię jeszcze nie, może wszystko się uda, kto wie. Także no naprawdę te klockowe wydarzenia, klockowe imprezy rozwijają się u nas. No też jeszcze, też przecież również niedawno Jakieś 2-3 dni temu były, z tego co wiem, prowadzone warsztaty w szkole w Kluczach. Warsztaty prowadzone przez Stowarzyszenie Zbudujmy To, które zresztą też będzie miało swoją wystawę na Klockonie i też będzie można popatrzeć, co tam panowie pobudowali, panowie i panie. No wiadomo, Zbudujmy To duże stowarzyszenie klockowe, także też jest tam masa fajnych, ciekawych budowniczych. Jestem naprawdę żywo zainteresowany, co nam zaprezentują. Także naprawdę dużo się dzieje klockowego. No i teraz będzie ten Klockon oczywiście, który, jak już wielokrotnie tutaj wspomniałem, jara mnie. Kto jeszcze myślał, zastanawiał się, żeby dołączyć do imprezy, no to ma ostatnie dni oczywiście na zdecydowanie się. 20-21 września, teraz weekend, hala Będzin Arena. Moje rodzinne miasto Będzin urządza taką wspaniałą imprezę. No po prostu muszę z tego skorzystać. No i oczywiście mówię o tym wszystkim również dlatego, żeby poinformować, że no z racji tego, że będziemy teraz zajęci tą imprezą, potem powrotem do domu, jakimś ponownym ogarnianiem się, w najbliższym tygodniu, w najbliższych dniach ta częstotliwość materiałów na kanale odrobinę spadnie, pewnie zrobię sobie jakąś tam małą przerwę. Nie będę teraz tworzył raczej materiałów na zapas, na weekend. No i także po powrocie wszystko wskazuje na to, że będę musiał troszeczkę odpracować swój urlop, także będę miał nieco mniej czasu na hobby, więc bardzo możliwe, że nastąpi mała przerwa, ale o tym jeszcze będę jakoś tam szerzej oczywiście informował. W każdym razie na pewno jeszcze teraz na środę coś tutaj zdążę przygotować przed małą posłuchą. Niedawno przyszedł mi tutaj fajny pan, to będzie recenzja Transformers, proszę bardzo. Najnowszy Optimus z filmu, ze zbliżającego się filmu animowanego Transformers One, wersja Studio Series. Kupiłem sobie, zapreorderowałem swego czasu, niedawno właśnie do mnie dotarł. Jeszcze się na temat tego pamperka oczywiście szerzej wypowiem. Już tak skrótowo mogę powiedzieć, że całkiem spoko figurka, aczkolwiek mam pewne zastrzeżenia. Nie jest z pewnością to model idealny, ale wciąż uważam, że całkiem przyzwoity Optimus. Zresztą w ogóle, jak już nawiązałem do tematu, też muszę powiedzieć, że szalenie jaram się właśnie Transformers One, którego też premiera przecież pomalutku, pomalutku się zbliża. Pierwsze trailery naprawdę mnie zachwyciły. Uważam, że Transformery znacznie, znacznie lepiej radzą sobie jednak jako film animowany, jako film czy serial animowany niż produkcja live action. Takie mam po prostu podejście. Nie mówię, że jakoś nie znoszę filmów z Movieverse, Baya i tak dalej. Mam do nich zastrzeżenia, ale nie to, żebym jakoś tam nienawidził czy coś. Ale mimo wszystko no, ja jednak preferuję Transformers zdecydowanie jako produkcje animowane. No a Transformers One to będzie pierwszy taki większy film animowany, w zasadzie pierwszy duży film kinowy animowany Transformers od czasu The Movie. Także no kilka, kilka lat na taką produkcję przyszło nam zaczekać. Tak jak wspomniałem, pierwsze trailery mega mnie zajarały, wygląda to bardzo żywo, bardzo kolorowo i ciekawie po prostu. Mam po prostu wielką nadzieję, że wyjdzie z tego coś dobrego. No a póki co zaopatrzyłem się w figurkę, jak wspomniałem, recenzja będzie w środę. W zasadzie tyle chciałem Wam tutaj wszystkiego powiedzieć, poinformować Was, jak będzie to wyglądało w najbliższym czasie. No i raz jeszcze przypomnieć o Klockonie. Kto, jak wspominam jeszcze raz, kto jeszcze się nie zdecydował, ma ostatnie moment, żeby kupić bilet. No potem oczywiście pewnie będzie można też kupować bilety w kasie naturalnie, ale wiadomo, online wygodniej. Także, co mi tam zapodam tutaj jeszcze dla lekkiego podpromowania jeszcze imprezy na miarę moich skromnych zasięgów, zapodam jeszcze tutaj w opisie link do kupowania biletów na e-bilet. No i cóż, do zobaczyska. Do zobaczenia na Klockonie. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Siema.